Wyprzedajesz też swoje meble. Dlaczego? Czy tak jakby chciałaś jakiejś zmiany?
Tak, po prostu już 3 lata prawie jestem pośród tego wnętrza w stylu Bali i trochę mi się przejadło, więc postanowiłam dać drugi dom moim meblom i w o wiele tańszych cenach niż na stronie sprzedać je, no bo jednak to są, wiesz, ogromne meble, tego się nie da oddać, tak jak zawsze oddaję ubrania. Ostatnio oddałam z 20 worków takich, wiesz, Ikei <laughs> dla osób potrzebujących podczas kiedy były zbiórki dla Ukrainy i tak dalej. Poza tym robię to bardzo często. No z meblami jest trochę ciężej, żeby je tak oddać, więc zrobiłam taką wyprzedaż paru z nich. No i szykuję się na zakup nowych.
To jaki teraz styl zobaczymy w Twoim apartamencie?
Będzie więcej takich kultowych projektów, też z lat 80. Takie vintage połączone ze współczesnymi. No i dużo pięknych obrazów mam zamiar kupić na ścianę. Także, ale na pewno więcej koloru, o.
Ja pamiętam, że kiedyś jak miałyśmy przyjemność rozmawiać na początku Twojej kariery, to utkwiła mi w pamięci Twoja różowa lodówka.
A, tak, to z poprzedniego mieszkania, tak, tak. Bardzo mi jej brakuje, kochałam tą lodówkę. <laughs> Ale nadal ją mam, tylko ktoś wynajmuje to mieszkanie i się, mam nadzieję, dobrze ta lodówka tam sprawuje.